Przed nami 488 odcinek tureckiego serialu Zakazany owoc. Ender wciąga Yildiz w intrygę. Kumru idzie na cmentarz pożegnać się z Selimem. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 488 odcinku Zakazanego owocu. Ender wciąga Yildiz w pewną intrygę. Kumru idzie na cmentarz pożegnać się z Selimem. Asuman, Emir i Sedahi psują policji akcję pojmania przestępcy. Yildiz sprytnie ratuje się z opresji w domu znajomych. Za namową Ender Handan podejmuje się skłócenia pewnej pary. W Polsce emisja serialu Zakazany owoc rozpoczęła się w czerwcu 2022 roku. Turecką telenowelą na antenie TVP2 można oglądać od poniedziałku do piątku, o godzina 17:15. Zakazany owoc jest również dostępny za darmo online w serwisie TVP VOD.